W Dźwirzynie koło Kołobrzegu Fundacja Misie Ratują Dzieci oddała do użytku Dom Misia Ratownika. Jest to pierwszy w Polsce ośrodek terapeutyczny dla dzieci poszkodowanych w wypadkach. Znajdą w nim pomoc medyczną, przede wszystkim psychologiczną, dzieci z całej Polski. Zapewnia o tym Joanna Bukowska-Kasprzak.
Każdy krok boli. Patryk uczy się chodzić od nowa. Sześć lat temu miał wypadek, potrącił go samochód, gdy jechał rowerem. Dwa miesiące był w śpiączce, po wybudzeniu nie wrócił do normalnego życia.
Nagle mu się świat zawalił, no tych kolegów nie ma jednak, nie może iść do kolegów, nie może być, nie, nie może z nimi przebywać w szkole. No i to w jakiś sposób go dołuje.
Chłopiec, tak jak inne ofiary wypadków, ma pełną opiekę medyczną. Leczenie trwa latami, pacjenci są zazwyczaj pod opieką kilku oddziałów, bo uszkodzone są różne organy.
Począwszy od urazów głowy, kręgosłupa szyjnego, urazy klatki piersiowej, jamy brzusznej, złamania kończyn.
Opieka medyczna jest zapewniona, gorzej z opieką terapeutyczną. Urazy psychiczne często pozostają do końca życia.
Dom jest otwarty.
Właśnie takie turnusy będą organizowane w Dźwirzynie koło Kołobrzegu. Czterdziestoosobowe grupy będą pod opieką psychologów. Dziecko wyzwoli się w ten sposób z traumy powypadkowej.
Trzeba z nim rozmawiać, żeby on nauczył się żyć z tym wypadkiem, z tym elementem życia. On go nie zapomni, ale potraktuje jako coś, czego nie musi się lękać.
Ta sama fundacja, która wybudowała dom, zasłynęła akcją rozdawania dzieciom w karetkach misiów ratowników, co zmniejszało ich lęk. To właśnie najmłodsi pacjenci przeżywają największy stres podczas akcji ratunkowych.
Jak najwięcej do tego dziecka trzeba mówić i mówić spokojnym głosem, nie podnosić głosu, spokojnym głosem mówić. Jeżeli dziecko już jest na tyle dorosłe, że jest w stanie zrozumieć, co się stało, wytłumaczyć mu.
Taka kompleksowa pomoc rzeczywiście jest potrzebna i to ogromnej grupie dzieci. To statystyki z ostatnich kilku lat. Ponad półtora tysiąca zabitych i czterdzieści jeden tysięcy rannych. Wszystkie ofiary wypadków miały mniej niż siedemnaście lat. Dzieci poszkodowane w wypadkach wiele miesięcy, a często przez długie lata walczą o swoje zdrowie. Każda pomoc i medyczna, i terapeutyczna to dla nich szansa na powrót do pełnej sprawności. Joanna Bukowska-Kasprzak, Panorama.